Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Solak, a to jest kolejny odcinek już 28 bodajże z serii Assassin's Creed Revelation. Tak jest, zagrajmy w Assassin's Creed Revelation. Jak widzicie, ostatnio oglądałem sobie, dopiero co przestałem oglądać i wow, nie wiedziałem, że to aż tak dawno było, to było jeszcze w listopadzie, początek listopada nagrywałem tamten odcinek. Dopiero ten poprzedni, który widzieliście kilka dni temu zaledwie. I jak słyszeliście, miałem 270 widzów i ten pomysł na interaktywną grę z widzami, czyli gra wspólna z widzami. No i powiem wam, że no nie wypalił, ale ja już to wiem, wtedy jeszcze nie widziałem. No dobrze. I ostatnio robiliśmy, ponieważ musiałem sobie przypomnieć jednak, co robiliśmy w tamtych odcinkach. Tak, zbieraliśmy symbole polo. O, tylko już rzucimy i... Aha, tak jak zakończyłem właśnie. <coughs> Sorry, jeszcze nie jestem do końca zdrowy. <coughs> Okej. I skończyliśmy na tym punkcie. Zbieraliśmy symbole polo, robiliśmy misję asasynów, czyli tam Wezeryn, czy Wejzeryn i Tespikę. Tespikę, zabijaliśmy ich. Po prostu takich ważniejszych templariuszy, których mamy w trybie multiplayer. I dobrze, i co mi się najważniejsze, co mi się przypomniało. Jeżeli tylko mi starczy dysku twardego miejsca, to zrobię wam dzisiaj te takie, kurde, jak to się nazywało? Ach, kurde, dopiero co to oglądałem i Ishaka... Jakieś tam symbole ogólnie, Ishaka jakiegoś tam.
Albo wiecie co, żeby nie gmatwać, to po prostu sobie jeszcze teraz to obejrzę i za sekundkę wracam. Wow, ale ścinki. Dobrze, już sobie przypomniałem. Karty ze wspomnieniami Ishaka Paszy. Dzięki temu mamy dodatkowe wspomnienie w takim wielkim klasztorze, pamiętam. I do tego mamy nowiuteńką zbroję takich... Kurczę, jak oni mieli. O, zobaczcie. I znowu mi się tutaj gmytwa. Ale czekajcie, ja sobie zobaczę DNA, a nie, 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 przepraszam, przepraszam. Sorry, że taki jestem zagmatwany, ale bardzo dawno nie grałem i nie jestem na bieżąco i niestety nie pamiętam, jak to było dokładnie. Ale ludzie, o właśnie, dokładnie, ludzie sobie oglądnę. O, widzicie? Janczarowie. I właśnie taki mamy strój. No, ale na szczęście na tyle ogarniam, że wam od razu pokazałem. Tak, i mamy ten strój taki janczarski, że tak powiem. Dobrze. Tu nie wiem, co tu mam zrobić dokładnie, ale przejdziemy dalej. Co jeszcze więcej mam dla was ciekawego? To te portale, w których jest w takim uwięziony Desmond na tej wyspie Animusa i po prostu tam są takie portale z jego wspomnieniami i to dzisiaj też poniekąd chciałem zrobić. Niestety nie wiem, czy mi się uda, ale zobaczymy. To się zobaczy. Aha, i tak jeszcze na marginesie, przepraszam, jeżeli niektórzy odnieśli takie wrażenie, że ja za dużo klnę, no bo faktycznie może troszkę za dużo klnę. No ale, no niestety. No, czasami tak bywa. No, dla mnie jest to takie bardziej oczywiste, a no, niektórych to może razić. Okej, rozumiem i za to przepraszam. W Assassin's Creed Revelation rzadko mi się zdarza, ale w Medal of Honor i tych innych Let's Playach to. Dobrze, mistrz. Część pierwsza. Działając skrycie, pomóż swemu uczniowi wykonać zadanie. Trzymaj się dachów i likwiduj na odległość wszystkich śledzących cię napastników. Pełna synchronizacja. Przez cały czas śledzenia pozostań na dachach. Dobrze, pozostaniemy. No i dzisiaj też był dzień, w którym instalowałem BF3, naprawdę.
Mentor, do you have a moment? I have a request.
I am eager to hear it.
Today, a local printer received a death threat I feel we must take seriously. I believe the Templars are trying to silence him. I would like to draw his enemies out into the open by pretending to escort him to a new location.
And what do you need from me?
I want you to stalk the stalkers. We will walk in the open while you remain undetected.
Molto bene.
Ach, ten klimacik. Przecudowny. Przecudowny klimacik.
The latest breakthroughs in medicine, alchemy, and invertebrates are here at your disposal.
Dobrze, już chyba wygląda na to, że nie będą mówić nic.
Stay close and kill any Templars you find. They could be anywhere.
Dobrze. I tu mieliśmy wejść. I poruszać się tylko po dachach. Niestety Assassin's Creed 3 nie dysponuje takim klimatem, no ale mam nadzieję, że się wgram w niego jakoś. Dobrze. Zobaczymy. Jeszcze nie wiem, czy robiłem to głosowanie. Aha, tylko tak, będę musiał na odległość, więc... <clears throat> Tak mu będę pomagał. No i z kuszy. Z kuszy też tak średnio korzystam, więc... O! Ale nie, jednak sobie wezmę noże jeszcze, ponieważ bardzo rzadko używam noży. A jak wiemy, noży można kilku naraz napastników zabić, więc czego nie? Ale ja kocham, po prostu ja się zakochałem w tej grze. No. No. Wow, ale musiałem zmarnować noże niestety. No dobra. Wygląda na to, że z góry nie mogę tak ciachać kilku naraz. Muszą być w pobliżu chyba, tak mi się wydaje. Tak, i to sterowanie normalne. Tak. To normalne sterowanie, które ogarniam, a niestety w Assassin's Creed 3 tego niestety <clears throat> nie daje rady wykonać. Dobrze, będą szli tędy, tak? Czyli muszę się tu przedostać.
You are a dead man!
Ech, pokaż się, pokaż się, pokaż. Aj, kurde. Dobra. To nic, ale chyba jeszcze mi się udaje. <clears throat> Jezu, sorry. Sorry za to, ale niestety. Jeszcze leczę się powoli.
No, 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 szybko. Jest.
Assassin! Run! Assassin loose! Steady there! Run! Got to get back home! I learn it! I'm getting out of here!
No. Aha, dzisiaj grałem w multiplayer. Jeżeli was to interesuje i powiem wam, że to był już ostatni odcinek chyba. Tak mi się wydaje. Bo przypomniało mi się, że ja już robiłem wam jednak.
Stand down, assassin. There is a contract on this man's head.
I will not be silenced. I will not!
Ej, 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 szybko, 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 szybko. Aj, fuck! Ale to zrypałem. Nie mówcie, że od nowa będę musiał powtarzać. U mnie się zdarzają faile czasami. Oj, czasami nawet często niż czasami. Ale trudno.
Stand down, assassin. There is a contract on this man's head.
I will not be silenced. I will not!
Tylko dobrze, zobaczymy, czy mogę... Szybko, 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 szybko.
Please don't kill me, Effendi. Please! God help me!
I'm trying to save you!
O, kurde, bo nie chcę mieć...
Stay here and stay hidden. My assassin needs help.
Assassin! Somebody stop him! Time to go visit my uncle.
Nie chcę mieć 50% synchronizacji, ja chcę, żeby mi się udało. <clears throat> No dobrze, ale chyba już.
What happened? Who was that fighter?
Quite an animal, no? I have never seen the Templars attack with such brute strength. Today I bested him, but not by much.
Be on your guard. He will be back.
<clears throat> Tak, 100% synchronizacji. Pięknie, ładnie, ładnie, podoba mi się. Topór jakiś odblokowano. O, okej, okej. Dobrze, zatem udamy się do księgarni i wszystko wam wyjaśnię zaraz, o co mi chodziło. A tu jest od razu też księgarnia i niedaleko jest wspomnienie, więc tam się udamy. Oj, czyli w odwrotną stronę.
Dobrze, ale standardowo... Ej, strasznie mnie brzydzą te spadki FPS-ów, kurde, nie wiem, co się dzieje. Teraz akurat nie było, ale wcześniej. Mówię o tych wcześniejszych właśnie. O, albo teraz, kurde, 20 FPS-ów tylko, what the fuck. Co jest? To już nawet Medal of Honor mi ładniej chodzi. Aha, i co do gry Battlefield 3, to powiem wam, że wydaje mi się, że ładniej wygląda Medal of Honor Warfighter niż Battlefield 3. Bo słyszałem, że Battlefield 3 lepiej wygląda. No. Kup mapę, na której naniesiono położenie wszystkich kart ze wspomnieniami Ishaka Paszy, który odblokowuje nowe wspomnienie. I to sobie kupimy właśnie. Właśnie to uczyniliśmy. <clears throat> Ach, no dobra, jedną sobie kupimy na wizji, żeby nie było. <clears throat> Nie wiadomo, ile mi kasy jest potrzebne, więc będę oszczędzał. Ale wiecie co? No, właśnie o tym mówię, o tych spadkach FPS. Dobrze, nie wiem. Gdzie jest? O, tu jest, dobrze. Jeszcze sobie wpadniemy do gołębnika i zobaczymy, co tam u templariuszy, co tam zarobili kasy. <clears throat> O, ładnie, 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 ładnie. Pięknie. Czyli co, wszyscy są wolni? Wszyscy. Nie, jeden jest tylko. <coughs> I co, przez jaki czas jeszcze? Aha, bo ten jest potrzebny do misji asasyna. Aha, to dobra. To mniejsze. Wpływ asasynów jest mały, więc... A tu jest dużo kasy do zarobienia. Tak, i sobie jednego takiego lepszego, drugiego słabszego i wszystko jest gites wtedy. Ach, tutaj jeden tylko taki zwykły wystarczy. A nie, dwóch takich słabych. No to wezmę sobie takiego 14. <clears throat> Wpływ też jest ważny, żeby nie tracić pozycji. 82% myślę, że się powiedzie. Ale kaski jest więcej do zgarnięcia, więc...
Tu jednak też wpływ się liczy. Więc popatrzymy też na to. I jednego sobie zostawię, na wszelki wypadek. Wow! Wow! 8000! Boże, kiedy ja taki widziałem? Uuu, ten się nie powiedzie, czyli będę musiał takiego dziesiątaka zostawić. Okej. I to tyle. Miałem 20 tysięcy, proszę bardzo, już 15 tysięcy do przodu. Dobrze, i jak tam z czasem, kurczę. Ulala, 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 5 minut tylko mi zostało. Dobrze, no więc weźmiemy sobie tu, akurat jesteśmy niedaleko. Kartę ze wspomnieniami i szaga paszy. Także weźmiemy sobie tą kartę ze wspomnieniami. I chyba skończymy, chyba.
I have never seen a stranger man.
Nie wiem, ładnie mi się gra, więc...
Truly.
I zauważyłem pancerz nowy. Nie wiem, czy... Właściwie to ja go dostałem teraz, ludziska. Zauważyliście? W tym let's playu. Nie wiem, jak to się stało. Naprawdę. Będę musiał dooglądnąć sobie to, co... Uuu, aż 10 jest tych kart. Zobaczymy, ile mi się uda uzbierać. Bo na początku let's playa jeszcze nie miałem. Nie wiem, czy zauważyliście. Ale tak wyglądam teraz. O, kurde, te spadki FPS. Albo odblokować ukryte miejsce i dalej nie przeczytałem. <clears throat> Zobaczcie, jak wyglądam. Bardzo pięknie. Zobaczę, czy... A, wezmę sobie spadochron, po co mam sobie psuć zdrowie? O, ej, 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 ej!
Why behave like a rabid monkey?
Boże, co to ma być? Dlaczego takie okrutne są spadki FPS-ów? No kurde. Żeby nie klnąć. Dobrze, jak ja mam tu przejść?
Watch out for the little.
A, to już wiem. Niestety musimy tak naokoło przejść. Jeszcze się dopatrzę dokładnie, ale wydaje mi się, że to teraz gdzieś.
By Saint Simeon, he helped someone.
Dobrze, to chyba pod spodem mamy. <clears throat> Pięknie. I co? I może gdyby mi się udało, to bym nawet na następny Let's Play już przygotował. No i chyba wygląda na to, że zdążę. A jak już nie zdążę, no to myślę, że te 5 minut to was nie zbawi. Nie będę musiał już pokazywać tego. Po prostu widzicie, jak to wygląda już. To zbieranie tych kart. No i na następny Let's Play już będą gotowe. Tylko Boże, te spadki FPS-ów, ej, to jest straszne. Bo kurde, naprawdę mam wymagające dużo gry. Dzisiaj grałem w Battlefielda 3, czy już nawet nie mówiąc jak... O Boże, co to było?
Aha! Get him!
Dobrze, ale nie mamy czasu się bawić z nimi, więc... Wow, ale on szybko biega, zapomniałem. Szybko, szybko. Zgubimy ich zaraz, więc nie ma problemu. No, a Assassin jest jak to Assassin, no bardzo ładna gra, ale no bez przesady, nie jest na tyle wymagająca, żeby tak mi ścinać, więc nie powinno to siedzieć. Okej. Zaraz oglądam jeszcze dokładnie. Nie wiem, coś tu mu chciał zrobić, ale zostaw. Aj. Jeszcze sobie zaraz oglądam dokładnie, czy naprawdę nie miałem, ale wydaje mi się, że nie miałem. A jeżeli tak, to zobaczę, czy mi się uda zmienić kolorystykę tego pancerza, tego mojego wizerunku nowego. <clears throat> No i tak mi powinno działać cały czas, 60 FPS-ów, mega płynność, pięknie, ładnie wszystko wygląda, a nie takie wiksy dziwne. Dobrze, ale to jest pod spodem chyba. Dobrze, nie tu, no ale już weźmiemy, skoro tu jesteśmy. Ojejej. Ale będę błądził. Boże, co ty robisz, Altairze? Ezio. Ezio, mordę. <laughs> Ale fajnie.
Kurde. O, już się skończyło. Się skończył nasz czas. Ale hello, ja naprawdę nie mam pojęcia, gdzie to jest. No wydaje mi się, że jednak to jest na dole. Nie mogę znaleźć tam wejścia. O, jest tutaj. I co? Po drugiej stronie. Dobrze, to jeszcze tylko weźmiemy. I tyle. I skończymy tego let's playa. No, więc... Oj. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Że wam się spodobał ten let's play. Ja jeszcze te 7 kart zdobędę teraz. Jeszcze przed... Poza nagraniem, tak w ogóle. No i tyle, no. Dzięki za oglądanie. Dzięki za te 700 subów. To jest w ogóle odlot, bo wcześniejszy odcinek był i miałem 270 tylko, a następny odcinek Let's Playa. Więc widzicie, jak naprawdę bardzo rzadko ja to nagrywam. No ale niestety. To też wina była tych wszystkich gier, które już skończyłem, tak de facto. Okej, dobrze, żeby się nie rozgadywać. Do zobaczenia w następnym Let's Playu. Dzięki za oglądanie i na razie.